Wietrzny listopadowy dzień, dzisiaj Eric Topór z nami, cześć Erik.
Dzień dobry, witam.
Czy ten mecz z Piastem Gliwice jeszcze siedzi w głowie, bo w halloweenowy wieczór w Niecieczy zacięte, równe spotkanie z ekstraklasowym rywalem, finalnie w ostatniej akcji meczu 0-1 przegrywamy, odpadamy z tych rozgrywek.
Wiadomo, że lekki niedosyt jest, a chociaż uważam, że na tle takiego rywala z wyższej półki poradziliśmy sobie bardzo dobrze.
No właśnie, bo całe spotkanie było naprawdę należało do tych równych, nie było widać różnic między dwoma poziomami rozgrywkowymi w Polsce. Momentami naprawdę stwarzaliście dużo więcej sytuacji, momentami byliście groźniejsi, no ale tak to jest w piłce, błędy nie wybaczają, błędów nie można popełniać, czasami jeden zadecyduje o tym, że mecz przegrany.
Tak, no były momenty, gdzie naprawdę mogliśmy strzelić tą bramkę. Niestety w końcówce brakło koncentracji, no i straciliśmy bramkę i niestety przegrywamy mecz.
Jak to właśnie wyglądało z twojej perspektywy jako golkipera, ta ostatnia sytuacja?
No ciężko mi powiedzieć, tak na gorąco z boiska nie pamiętam, dopiero teraz będę miał analizę z trenerem i wtedy będę mógł powiedzieć, jak spadła ta bramka i czy można było się lepiej zachować.
A cały mecz, oprócz tej ostatniej akcji, powiem szczerze, że naprawdę kilkukrotnie byłeś w tarapatach, mam na myśli tutaj akcje ofensywne rywali, ale naprawdę stawałeś na wysokości zadania i ciężko było zagrozić twojej bramce.
No raz była tylko sytuacja taka w drugiej połowie, co Piast miał okazję strzelić bramkę, a tak to za dużo strzałów nie miałem podczas meczu.
Erik, ta przygoda w Pucharze Polski zakończona dla klubu z Niecieczy, zakończona dla ciebie. Dostawałeś szansę i w Kołobrzegu, dostałeś szansę i tutaj z Piastem Gliwice, ale trzeba powiedzieć, że chyba pokazałeś się z dobrej strony. Jak ty ocenisz te dwa swoje występy?
Myślę, że pozytywnie.
Jest to argument dla trenera, żeby częściej na ciebie stawiać, żeby brać ciebie pod uwagę. Wiadomo, że jest was tutaj trójka w klubie, każdy walczy o miejsce w składzie, ale takie mecze chyba pomagają.
Wiadomo, pomagają i mam nadzieję, że dam argument trenerowi do tego, żeby na mnie częściej stawiał.
Powiedz teraz wyjazd do Warszawy. Polonia Warszawa w sobotę najbliższy rywal. Jaki wygląda etap przygotowań do tego spotkania?
No dużo pracujemy, skupiamy się szczególnie na stałych fragmentach gry i jedziemy po 3 punkty.
Takie nastawienie w drużynie. 3 mecze w 7 dni. Czy to jest duże obciążenie dla zawodnika?
Wiadomo, że nie jest to łatwe, ale myślę, że na spokojnie damy radę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.